Elo, elo, 320 Boreczek z tej strony, a wy oglądacie kolejny odcineczek na moim kanale. My dzisiaj jesteśmy w Call of Duty WW2 oczywiście. Dzisiaj przejdziemy sobie kolejną misję kampanii fabularnej Call of Duty WW2. Ale zanim to pokażę wam wszystkie pamiątki, bo ostatnio pokazywałem wam pamiątek. Więc tak szybko tylko przelecę, pokażę wam. Pistolet, nie wiem czy to na flary, nie, tak, no to na flary. No i to wszystko, to jest wszystko. Są wszystkie pamiątki, więc zaczynam misję.
Wciąż czekamy na Pearsona. Nie wiadomo, co wywinie, miewał w przeszłości spore wpadki. Gdybyś tu był, Paul, dałbyś mu popalić. Oby tylko Zussman i Aiello wytrwali, zanim uderzymy na działa.
A więc zaczynamy.
Bez urazy, ser, ale może trzeba iść do punktu zbornego.
Jeszcze nie. Pearson tu przyjdzie.
Te cutscenki wyglądają jak film po prostu.
Jak to było? Pearson rozkazał walczyć, choć nie mieli szans?
Kiedyś, Daniels, poprowadzisz pluton, a zobaczysz, że masz dwie opcje. Tę złą i tę gorszą. Ale wytrwasz dzięki nim. Dzięki swoim ludziom.
Nie jak Pearson.
Sierżant Pearson, nie chcesz być na jego miejscu.
Poruczniku! Właśnie zameldowali się z Baker. Będzie atak na 493. Pearson tam jest.
O kurde.
Co? Wziął naszych ludzi i drugi pluton.
To nieźle.
Do broni! Biegniemy szybko!
<laughs> Trochę głupio postanowił Pearson.
Trzymać tempo! Idziemy, idziemy!
No ale co możemy tutaj?
Pearson wciąż może być pod wzgórzem!
Wydaje mi się, że na to już za późno!
Trzymajcie tempo, cholera!
To chyba nasi chłopcy!
Daniels!
W porządku?
Ta, wszystko gra.
Gdzie jest reszta?
Pearson ich wziął do ataku na działa. Błagaliśmy o posiłki.
O kurde.
Uparty skurwiel.
Wrócimy po ciebie!
Szybko! Potrzebują nas!
Dobra, lecimy. O, widzę amunicja. O, dobra, Thompsonik. Weźmy amunicję i lecimy.
Ostrzał artyleryjski! Na ziemię!
Zmiana broni i lecimy na nich.
Nie ma innej drogi! Musimy wejść na to wzgórze! Idziemy powoli!
Myślałem, że tutaj da się wstrzymać ten oddech. Ale nie da się niestety. Tutaj trzeba celować w głowę z tej broni po prostu, bo...
W górę!
Troszeczkę słaba ta broń. Podrzućmy mi tą granat. O Boże, to jest nasz. Dobra, idziemy trochę do przodu. Trochę do przodu, trochę do przodu. Podleczymy się i lecimy dalej. No wiecie co, weźmy może broń na blisko.
Daniel, zdejmij je! Jeden po drugim!
Uciekajmy.
KM załatwiony!
Zostały dwa!
Gdzieś tam ktoś krzyczy.
Łap amunicję, Daniel!
Szybko!
Jak skąd? Gdzie kto jest?
Prawa strona! Dociskają naszych chłopaków!
Nie wiem. Niestety nie pomogę mu, no. Tutaj.
Nie mogę się ruszyć!
Dymny, szybko.
Wszystko będzie dobrze!
Super, ja lubię pomagać ludziom.
Weź mnie pod osłonę!
A co robię, stary?
Trzymaj się tam, brachu!
Dobra, muszę strzelić teraz, co działa.
Dam sobie radę!
Dobra, jeden leży.
Zlikwidować go! Nie przerywać!
Wszystkie załatwione!
Dobra, kolejny leży.
Posuwamy się! Musimy się zrównać z Pearsonem!
Rzucam dym!
Dym, ja zwykły granat rzuciłem. Dobra, udało się. Ojoj. Aj, nie zdążyłem odrzucić. Trzeba było uciekać. Niestety, no. I tak bywa.
Prawa strona! Dociskają naszych chłopaków!
Oj, oj.
Zatrzymywać się! Nie mogę chodzić! Granat!
To powtórka, powtórka z rozrywki.
Wszystko będzie dobrze! Weź mnie pod osłonę!
Już, stary, stary, już, już, już.
Trzymaj się tam, brachu!
Dobra, teraz to działa.
Daniels! Uratowałeś mi życie!
A i tak nawet za wysoko byłem.
Jazda, jazda, jazda!
Dobra, kolejny leży.
Zlikwidować go!
I jeszcze tylko ten. Terminal.
Wszystkie załatwione!
KM rozwala nas na strzępy! Musimy się zrównać z Pearsonem! Idziemy! Mam amunicję, Daniel!
Czy to jest ta M1 granat jest lepszy chyba. Ruszamy do przodu troszkę.
Szarża z bagnetem, a przeszarżujmy. I weźmy sobie tą broń. No i lecimy.
Musimy się dostać do naszego oddziału!
Daniel, udało ci się!
Dobrze cię widzieć, stary!
Pearson! Coś ty za do cholery myślał?
Trzymam się celu misji! Musimy dopilnować, żeby nasz inżynier oczyścił bunkier!
To jeszcze nie koniec!
Daniels, weź Parkera tak blisko bunkra, żeby mógł podłożyć ładunek!
Tak, sierżancie!
Czemu nie ruszysz ustami, jak mówisz?
Daj znać, jak będziesz gotowy, Daniels!
Już jestem gotowy, lecisz.
Głowa nisko i naprzód!
Ruchy!
Strzelać KM!
Jazda! Jazda! Ogień zaporowy! Ogień z bunkra zdławiony!
To twoja szansa!
Dawaj, dawaj gościu, dawaj gościu.
Ogień zaporowy! KM uciszony!
Ruchy, ruchy!
Lecisz teraz.
Daniel, zniszcz ten bunkier z KM-em!
Kurde, trzeba wyczyścić tych Niemców.
Wyrzucam granat!
Daniel! Ostrzał z KM-a przerwany! Już mogę ruszać!
Jazda!
Lecisz teraz.
Parker oberwał! Daniels, podnieś ładunek i dokończ robotę!
O nie.
Dobra, osłaniaj mnie! Biegnę po ładunek! Zrozumiano?
Położymy ogień na bunkier! Daniel, zabezpiecz ładunek!
Oj, oj, KM.
No dobra, uda się! Potrzebuję ognia zaporowego!
Oj, oj.
Ładunek podłożony, odsuńcie się!
Odsuńmy się, bo...
Bunkier czysty! Wchodzi!
Dobra, nice.
Ilu mamy zabitych?
Wykonaliśmy naszą misję.
Mów ilu!
Mamy rozkazy, żeby zająć wzgórze.
Mogłeś na nas poczekać!
Nie było czasu.
A co z ludźmi?
Mieliśmy rozkazy!
Pierdolę takie rozkazy!
Oj, ja.
Myślisz, że tego chciałem? Jesteśmy tylko trybikami, Joseph. Jak zaczniemy robić po swojemu, wszystko się zesra. Zapomniałeś już o tym?
To są ludzie! Nasi ludzie! Zapomniałeś już o tym?
150 nadal ostrzeliwują naszą pozycję.
Idziemy dalej. Zniszczymy je.
Dobra.
Daniels, przed nami artyleria.
Dajcie mi wziąć amunicję.
Otwórz te drzwi!
Tak, jak zwykle ja, nie? Thanks, panowie, thanks. Mhm.
Wrogowie w okopach!
Ten co ze strzelbą chyba. Dobra, ledwo.
Przydałaby się amunicja, ser!
Nie, nie przydałaby się. Przypadkowo mi się kliknął.
Mam granaty i dymne!
Aj, aj. Dam radę, dam radę. Dobra, nice, cool. Chodźmy tutaj. Gdzie to jest ta strzelba?
Wróg leży!
Nie, nie, to ta strzelba, tak?
Daniel, potrafił to działo termitem!
Chwila, wezmę tę amunicję zapalającą, załaduję i... To może być skuteczne.
Uwaga, walnie!
Granaty i dymne, zgodnie z zamówieniem!
Bunkier na wprost!
Z przodu są kolejne działa! Ruchy!
Odsuńmy się od tego granatu. Dobra. Nie mam granatu, bym tam wrzucił. Dobra, przeczyszczeni. Amunicja wzięta. I lecimy dalej. Ten shotgun tutaj może być kluczowy, wydaje mi się, bo to jest dobra broń.
Tak jest! Ostatnia 150!
Hej, Daniel! Mam dym i granaty!
A daj ty, chwila, rzucę granat.
Rzucam granat!
Proszę, daj mi te granaty.
Przydałyby mi się!
Proszę!
Chwila.
Musimy oczyścić ten obszar, zanim zabierzemy się za 150.
Załatwić ich!
Gaz musztardowy, au, o kurde. Połóż się, Daniels, i szybko się lecz. Biją mocno z góry.
Nie odpuszczajcie!
Dobra, trochę przeczyszczone. Weźmy amunicję, bo jest już jej mało.
Wrogowie pilnują 150! Wróg leży! Zniszczyć ostatnie działa!
Dobra. Na easy. Na easy.
Ładunek podłożony!
Daniel, ty blisko tego stoisz. Oh shit, czołg.
Kryj się!
Musimy go rozwalić!
Czym niby?
Zostało nam trochę termitu!
Nie wystarczy!
Daj znać, gdzie są!
Musi wystarczyć! Pearson i ja ściągniemy na siebie ogień! Daniels, ty podłożysz mu termit na tyłku! Do roboty!
Najpierw wybiję tych debili. Oj, snajper chyba. Dobra, uleczmy się, bo tutaj proszę tak się wychylać. To jest moment.
Poszedł termit!
Nie powiem, trochę patowa sytuacja. <laughs>
Cholera!
Kurczę. Za daleko byłem. Ten czołg można powiedzieć, że całkiem nieźle wali.
Rzucam granat!
Skąd? Jezu, to jest takie zamieszanie, że totalnie nie wiem, o co chodzi, ale spokojnie, damy radę. Chwila, może uda nam się go uratować. Weźmy zapalającą. Przepuśćcie mnie. Nie no, to jest słabe dojście. Nie, nie, nie. No spokojnie, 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 tutaj trzeba to ograć dobrze. Ajajaj. Z czego tak? Apteczkę potrzebuję. Gdzie on polazł tą apteczką? Dawaj tą apteczkę, ty.
Tutaj!
Proszę! Daniels, amunicja!
O, teraz. Nie no. O Jezu. O kurde.
To Perez!
O, Perez. O, nie ma Pereza. Shit.
Dostał!
Dobra, ale żyją. A oni już nie. <laughs>
Pomogę ci, synu. Poruczniku!
O nie. Ty śmieciu. Dajcie mi go jak najszybciej zabić.
Sie werden uns nie schlagen. Was machen Sie hier auf unserem Kontinent?
Ty chuju gruby.
Am Arsch lecken, verfluchten amerikanische Schweine!
Kurwa.
Posiłki wroga! Wycofać się!
Nie, nie, nie dam rady! Zostaw mnie! Wytrzymaj!
Dawaj, ciągniemy go. Damy radę.
Jazda!
Kurde.
Nie uda nam się!
Aj, Turner, utrzymaj się przy życiu, damy radę.
Turner! Poruczniku! Bierz ludzi i spieprzajcie stąd!
Razem się stąd wynosimy.
Musicie! Wycofaj się! A!
Nie! Nie zostawimy cię tu.
Posadźcie mnie, ja ich zatrzymam! Musicie już iść! Już!
To był zaszczyt.
Żadna ofiara zbyt wielka. Idź.
Kurde, no to jest... Nigdy nie lubiłem takich
Ruchy!
śmierci w kodach.
Biegniemy!
Czy na przykład Ghost, czy reszta.
Nie! Biegniemy!
Śmierć Ghosta, czy na przykład Soapa. To były takie najsmutniejsze śmierci chyba w
Myślałem, że chciałby pan to mieć.
kodach, wydaje mi się.
Źle myślałeś.
Widzisz, jesteśmy w całkiem nowej rzeczywistości. W moim świecie. I nawet nie łudź się, że zacznę się wahać lub z jakiegokolwiek powodu porzucę swoje obowiązki. Dlatego będziesz moim zastępcą. Będziesz wspierał każdą moją decyzję. Postaraj się, żeby cała reszta wzięła z ciebie przykład. W przeciwnym razie uznam to za niesubordynację.
No tak.
A teraz zejdź mi z oczu.
Turner osłaniał nasz odwrót i przypłacił to życiem. Ciężko to pisać i z tym żyć. Upewnił się, że żyjemy, by osłaniać konwój, więc nie zginął na marne. Tak przynajmniej sobie powtarzam.
A więc mamy misję Wzgórze 493. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i postawcie znicz dla Turnera w komentarzu. A ja się już z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Na razie.